W ostatnim odcinku udało się zdobyć Plant Food Booster, a w dzisiejszym odcinku zdobędziemy tego pana. I może też to. Ale nie wiem, więc ruszamy podbić i uratować go z tego jakby pudełka, czy jak to można tak nazwać, żeby go uwolnić i żeby był żywy. A tą historię ja nią rządzę i mogę go uratować. I go uratuję, bo chcę mieć więcej roślin, które będą chronić ten domek dziwny. Jak to? Bo sobie jaja robicie. Ile ma słoneczek? Jezus Maria. O nie, ja nie mogę tych takich fajnych tych. Widzowie! To tragedia normalnie. Nie mogę moich fajnych tych. Repair, let's... Co to? Let's... Nie! Nie, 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 restart. Ja wiem co! A to jest jak mój ulubiony level z tego, z Koloseum. Z tej gry, z tej samej gry. Dobra, ale wiem. Ja wiem, co to jest. Ja wiem. Tak, wszyscy są, wszyscy wzięci. Let's rock. Trzeba stworzyć defensywę z ziemniaczków. Później dać na tą defensywę ich. A tu dać takich dwóch, powiedziałem, dwóch groszków. Groszków, gdzie te, nie ma ich. Albo nie, bez tych groszków. Weźmiemy tutaj sobie, damy tych. A tu w środku będziemy, damy dwie takie. Jeszcze nie stać mnie. Nie stać. I tutaj damy jeszcze sobie dwa takie groszki. I weźmiemy, tutaj damy jeszcze bulwy. Tej bulwy. No i po prostu let's rock. I nie mogę nic więcej robić, naprawdę. Co jaja robicie? O nie, jeszcze Sandstorm. Ja nie mogę ich zamrozić nawet. To jest bardzo niefajne. Ej, wysuń się, bombo! Bombo! No właśnie. Pierw bomby biorą atak na siebie. Najgorsze jest to, że jeszcze były te posągi głupie. Dobra, przyspieszę ten czas, żeby ich wszystkich wybiły, bo tu się ekran za bardzo rusza. Ja chyba tą grę sobie zostawię i tak będą się biły wszystkie zombiaki z tymi warzywami. Gincie. O nie, bo tutaj mamy wielbłądy. O, to bardzo źle. Ile tych wielbłądów? Myślicie, że jakby to był jeden wielbłąd, to bym się jeszcze nabrał, ale całe stado wielbłądów to już nie.
Zostawcie nas! Zostawcie nas! Wy nas nie pokonacie. Nawet jak pokonacie, to mamy groszka i tych, więc nie dacie rady. Dobra, przyspieszamy ten czas, bo to za wolno leci. Déjà vu. Jak dobrze, że istnieje takie coś jak przyspieszanie tego czasu. O, dostali się! Ale on ich z dystansu bierze, więc jest dobrze, I mogę patrzeć, nie mogę patrzeć, nie mogę patrzeć! Nie mogę patrzeć na to, jak przegrywam. Nie! Za dużo! Ile wy tych wielbłądów tam mi daliście? Ta gra jest jakaś oszustwa. Ta gra daje jakieś oszustwo, żebym ja tylko nie wziął tego groszka, nie uratował. Bo tu u góry widzieli, że mam słabą defensywę i dali mi tutaj ten 5 miliardów ich. Dobra, przejedź, kosiaro. Jaki kosiara rozjechała? Nie no, <laughs> już przegrywam. Już przegrałem. Proszę, żeby to u góry nikt nie przyszedł. Nie, ja już restartuję ten poziom. Naprawdę nie uda nam się chyba go mu pomóc. A to jest najgorsze, że nie mogę zamrozić nikogo. Ha. To jest najgorsze. Te głupie zombie mi nie pozwalają. Ach, nie cierpię tej gry, że mi nie pozwala nawet jednego zakazanego tego mieć. Tutaj dajemy groszki. Bardzo ładne groszki. Ale góra nie może być taka słaba. Dajemy tego, tu dajemy to. I tak dajemy na dole też tu. I to. Już osłaniamy z tymi ziemniakami. Jest side of the cooking, jest side of the cleaning. O nie. O, o. No nie starczy mi, naprawdę. Jest side of the cooking, jest side of the cleaning. Dobra, tu se zwrócę. Tam tutaj, o. Dobra, mam nadzieję, że to da radę. No to musi dać radę. No są na tyle dobre te groszki tam na tej górze i na tym środku, że one dadzą radę. Dacie radę. Wierzę w was, groszki. Wierzę w was wszystkie. Muszę wierzyć w górę, bo góra jest najbardziej osłabioną.
A czego dalej jeszcze te skały głupie? One mi tylko przeszkadzają. Ale tutaj widzę, że dobrze, że radzą. Ale ta, co ma te bumerangi na sobie, ona jest bardzo dobra, widzowie. Tyle wam powiem. Bo ona może dwa ciosy zadaje przeciwnikowi. Właściwie te wielbłądy jej są posłuszne. O nie, zaczyna się. Dobra, przyspieszamy troszeczkę ten czas. Bo nie mogę tego czasu tak za bardzo tracić na taką małą walkę. Dobra, nie będę mówić mała walka, bo zaraz mi się rozpocznie harmidą. Harmider, przepraszam, nie harmidą. Rozwalić ich. Ale te groszki po środku są najlepsze chyba. A o nie, idzie ich wielki wróg. Już jeden orzeszek. Nie, bo tu nie było orzeszka. One sobie radzą. Jeszcze te wiadro na głowie. O, o. Dobra, tu już czasu zwalniamy czas. O, o. Trochę widzę. Przecież lepiej idzie tym zombie. Ale weź gra, weź się ogarnij i nie dawaj mi na górę więcej tych zombie. Bo góra i dół nie mogą... O nie! Nie! Zostaw ich. Zostawcie moich zombie! Zombie, matko. Moje piękne gruszki, bo one mają być normalnie nieatakowane. One muszą przeżyć tą wielką bitwę. Zostawcie je. Dobra, damy radę. Przyspieszę ten czas, żebyście się nie musieli tak trudzić, że ten odcinek jest bardzo długi. W ogóle już mam 102 subskrybentów już mam, ale mi nie przychodzą żadne powiadomienia, jakie macie niki, dlatego nie będę mógł ich czytać, a szkoda, bo tylko jak miałem 100 subskrypcji, to mi tylko jeden nick przyszedł, wiecie? Więc jakby coś nie mogę czytać waszych ników na odcinku, ale szkoda, ale jak zasubskrybujecie kanał, to będzie i tak dobrze. O, nie, jeszcze tu się nam nie uda, ale tu się nam uda pomóc temu i po prostu mam nadzieję, że to nie jest... Nie! One nie mogą wejść na to, na te glutki. Dobra, już dobrze, że mogę brać swoje ulubione te, bo bez nich to bym nie przeżył naprawdę. A szczególnie bez tego zimowego, bo on chyba odwala bardzo dużo roboty, ale ten tak, nie wiem jak on się nazywa i nie wiem jakim on jest, ten seller chyba, tak, to jest seller chyba, ale jakiś chyba bardziej grubszy. On odwala bardzo dużą robotę.
No! Tu nie ma żadnych tych rzeczy, ale jak był pojedynek wielki, to już było 50 tych posągów. O, o. Ej, stój mi tu, stój, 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 nie wolno. Jeszcze nie ma takich rożków. Pyk, pyk. Och, ta gra mnie męczy już powoli. Że te zombie... Ile ich idzie? Tu jeszcze nie jest ta wielka fala ich. Orzeszki je zatrzymają. Ej, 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 ej. A ty zostaw mi orzeszka. A ten orzeszek będzie mi bardzo potrzebny w przyszłości. Ty. Kaboka e, samnamna zangalewa. Das ist Afrika, samnamna e, waka. A ty zostaw się tutaj. Samnamna zangalewa. This time for Africa. O nie. Nie no, przylazł gościu z pochodnią. Ci goście z pochodnią są jeszcze dobrzy. Ej, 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 ej. A! Jezus Maria, Jezus Maria, kapi, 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 szybko plan. Plan B. Rozwal tego głupiego zombie. Przecież nie możesz być słabszy niż jakiś... Nie no. Nie. Jesteśmy w dupie. Nie uda mi się. To trzeba dać mu listka, żeby był bardziej ochronny. Dobra, kupuję. Mam kolejnego listka. Trzeba ich ochronić. O nie, jeszcze ten przyszedł. No jeszcze jeden mi tu przylazł. Pal se to. A czego on się w ogóle nie pali? Zamrożony nie, tu nie przyjdzie. O nie, ile ich tu przyszło? Ja tu nie dam rady. Widzowie, ja tu nie dam rady. Zjadają tam tego orzeszka na dole. Nie go zjadają, a nie. Trzeba użyć mocy zamrażania całego wszechświata. Dajcie mi tylko tego, dajcie mi tylko tego. O, tego. On rozwali wam pomysł wchodzenia na mój teren. Bo tu nie wolno wchodzić. Teren prywatny. Teren prywatny powiedziałem. Stój! Ty z garnkiem na łbie stój. O, tak w ogóle zrobię wam tu przeszkodę. O, roślinka! Będzie do mnie. Cały czas myślę, że mam nadal 3 te miejsca na ten. A, ty mi stąd wypadł.
Dobrze, że te ziemniaczki mają taką ochronę. Zostało tylko ten, bo ta fala już została pokonana. Uff, dobrze, że nam się udało, tylko jedna kosiarka została rozwalona. Mam nadzieję, że coś z tego dostanę. To jest dobra zapłata. A ja wiem, bo 200 zł, dlatego że groszek normalny, co strzela po jeden, kosztuje 100 zł. A ten groszek strzela po dwa, czyli po 200 zł. Logika gry. Już znam logikę tej gry. Waka, waka. Więc może uda nam się jeszcze kogoś uwolnić. O matko boska, musiałem wyjść na chwilkę na balkon, widzowie, więc nie mogę gry ruszać nią. O Jezus! Widzowie, wiecie, jak jest tam zimno? Jay, Jay, chodź tu, chodź tu, bo cię zamknę. Dobra. Ciekawe, co zrobimy w ogóle z takim fajnym tym. A może wiecie jakąś propozycję? Może powiecie, co mam z nim zrobić? Napiszcie teraz w komentarzu, a ja zrobię coś złego z tego balkonu mojego. O Jezus Maria, jak tu zimno.
Sponsorem programu jest dystrybutor głośników JBL Party Box.
Chyba coś zepsułem. Mam nadzieję, że nic nie zepsułem.
Pozostać w turnieju?
Teraz będzie lecieć w ogóle. Zobaczmy sobie, co tam słychać. O Jezus. O, jest o, już uwolniliśmy go. A te dwie jedne słoneczniczki uwięzione w tej karcie. O, potrzebujemy na groszku.
Kłamliwej krawcowej jest!
Zasadzamy. Uff. Dobra, widzowie, będziemy już kończyć ten odcinek, więc bye bye!